Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w przedszkolu Spektrum. Są to placówki, w które wkładamy ogrom pasji i serca, żeby pomagać dzieciom. I w związku z tym naszą ideą i taką misją właśnie prosto z serca jest obejmowanie wsparciem nie tylko nasze dzieci w kontekście realizacji podstawy programowej, ale także obejmowanie wsparciem całą rodzinę, w tym przede wszystkim prowadzenie psychoedukacji u rodziców naszych przedszkolaków, czy też wsparcia w obszarze takiego doradztwa związanego z obszarem medycznym, ponieważ jak wiemy, dzieci ze spektrum czy osoby, dzieci z zaburzeniami rozwoju są predysponowane do występowania licznych trudności, nieprawidłowości medycznych, do chorób współistniejących. I chociaż rzadko niestety autyzm łączymy z chorobami współistniejącymi, bo zwykle nam się kojarzą już z ogromem wyzwań, jakie po prostu dzieci ze spektrum mają, to jednak biorąc pod uwagę obecny stan wiedzy, większość dzieci ze spektrum autyzmu posiada choroby współistniejące, które należy leczyć i należy przede wszystkim diagnozować. Stąd też wszystkie nasze przedszkolaki, oprócz samego faktu rekrutacji do naszego przedszkola, oprócz wejścia w grupę, oprócz objęcia edukacją, która jest realizacja podstawy programowej i także oprócz objęcia wsparciem terapeutycznym, ponieważ wszystkie nasze przedszkolaki mają i zajęcia indywidualne, i grupowe, mamy ich naprawdę bardzo dużo, to jest i integracja sensoryczna, i, i T U S, i fizjoterapia, logopedia i wiele innych zajęć, to także naszym takim standardem, z którego można powiedzieć, że jesteśmy dumni, to jest fakt taki, że zawsze po przyjęciu do przedszkola e, zawsze odbywamy na starcie także konsultacje z rodzicami. Taką konsultację przeprowadzam ja osobiście, e, na której analizujemy wszelkie objawy, wątki związane z funkcjonowaniem dziecka.
Naszym punktem takim honoru jest to, żeby przygotować Twoje dziecko do szkoły w jak największym zakresie. Oczywiście nie wiemy, jaki jest ten margines tego potencjału rozwojowego u Twojego dziecka, bo u niektórych dzieci to jest poziom bardzo wysoki, a u innych z racji różnych ograniczeń genetycznych, medycznych, innych, ten poziom nie jest poziomem szczególnie wysokim, ale najważniejsze jest, żeby wiedzieć, zrozumieć, że w każdym dziecku jest ogromny potencjał rozwojowy i zawsze w tym potencjale rozwojowym możemy być na niższej granicy i na wyższej. I my chcemy pociągnąć, zrobić wszystko, żeby na tym etapie przedszkolnym, żeby Twoje dziecko było najbardziej, jak to tylko możliwe dla jego organizmu, żeby było przygotowane do szkoły. Także zapraszam bardzo serdecznie i pozdrawiam.